Jesteś na parterze są drzwi wejściowe, tak? No. Masz przed sobą drzwi wejściowe. Eee... Chyba nie. To jesteś na dole czy u góry, człowieku, takie ja nie trudne. Ja teraz jestem. Ja tak proszę bardzo na szybko. Kurczę, Jezus! Człowieku, nie, nie wytrzymie zaraz. Szukaj nie wytrzymę. No człowieku! Na pewno może być y, albo te, y, tam od tej jadalni, tam piętro, albo y, ten od garażu. Okej, okay, czyli od garażu szukamy. Kurde, Nat, ty jesteś... Pewnie na dworze nie masz się chować. No nie, ja się nie chowam. на, на гаражу не ма, то может в портеже. Курты подаешь, я не дам я не сойду. Так. Показала тебе Но. Добра. Эй. Где ты был? Где ты бываешь? Где ты сейчас Eee, poczekaj, tutaj... to gdzieś... Zo... Eee, co, co, what the f... Eee, co? Ej, eee, ja nie wiedziałam, że to jest coś takiego! Dobra, teraz ty szukasz. No, dobra. Dobra, ale teraz tam, tam gdzie jest dostawić znalezione, czyli tutaj. Do toalety idziesz. Eee, jak tam wejść? A, dobra. E, wiesz co? Po prostu ja hmm. tak. Ja tak przypomnę. Dobra, ja. Wiesz co, ja się schowałam już. Nie musisz odliczać. A, znowu jak zwykle. No, ciągle na kamera, gdzie ty idziesz. My... Aha, ty jesteś dobra. O, dobrze, że nie słyszymy. Podpowiedzmy już na jakim piętrze No znaczy jestem na parterze Oglądam cię tu. A przed chwilą byłeś strasznie blisko o to nie tak nie parter To no parter! Na parterze dobrze biłeś blisko od razu jak zeszłeś. O, to się blisko, blisko, blisko! No i teraz daleko no. Mam tak, taki schowek jak ty właśnie Mogę też w coś wniknąć właśnie Właśnie no weszło w to i... Nie, nie mogę. Ale ja tam nie mam, ja w innym mam Byłeś przed ślun, jak wyszły z łezki, centralnie przy mnie No o sobie jak tylko. Ale nie w łazience O Jezu jak... Oj... O, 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 o. Dobrze grało, zgadłeś mnie <grystanie> Dobrze nie no, teraz... ...w są takie przezroczyste. Teraz ja Nie podglądam, obiecuję Dobra Ty, krzesło mnie zatrzymało Okej okay. Dobra, y, 10, 9, 8, 7, 6, Poczekaj, 5. Co trzy, dwa, 5, 4, 3, 2, zaczynałam od góry, więc teraz od dołu zacznę hmm. Dobra Może teraz mam kiepską Dobra, tutaj nie ma. A w sumie nie ma nic do ukrycia. Nie ma sensu, idę do góry. Dobra. Tu nie ma. Co się tak śmiejesz? Ja. Yeah. Dobra, nic Okej. Okay. Czy się śmiejesz, bo przeszło no, ty przeszłam i cię nie widziałam. Dlatego, tak? Mhm, dobrze, to zaraz zobaczymy tam, gdzie byłam. Okej, okay, dobra czekaj. Dlaczego mogę się nie śmieci? Byłam u góry. U góry? Wtedy się... Wtedy się zaśmiał, bo on u góry, musi być u góry. Chyba, że jest w Czy no, a ja ty się skubane? Powiedz, gdzie ty? Powiedz mamusi, gdzie się skubałeś. No, się nie domyśliła. Dobra, zejdę jeszcze raz tu, ale kurcze, nie ma nic tu. wirtualnie w garażu. ale wyjdę po garaż. Nie no, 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 no... nie jesteś poza garażem, no nie tak? A jesteś tu gdzieś, dobra, śmieję, jeszcze znaczy, że tu jesteś gdzieś. Znaczy, no tak. że ty, gdzie dzieci ty jesteś do jasnej polaży. No patrzcie, tu nie ma, no tu gdzie ty do jasnej jesteś. Ja nie mogę. Co ty masz jakąś kupawkę? Aha, nie. czyli tam musisz być, okej. Dobra, czekaj. Tam? Nie, idę! <laughs> nie, ja tu ja, ja przechodziłem do człowieku! Dobra, to będzie co? Na, na dzisiaj koniec odcinka i... Nie wyświet, ja to nie, to Ostatnie, ostatni, ostatni! ostatnie! Poczekaj! Jak wbijecie. Ostatnie, się, jak, nie, jak, nie, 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 Ostatnie, ale, ostatni, ale to ostatnie! Ale ostatnie. subskrybujcie, Siemaneczko, hej, cześć, witajcie Siemaneczko, dzisiaj będzie odcinek ze mną, Ania Loli I dzisiaj, no co powiesz, co robimy do, do twojej kanału? No dzisiaj powoimy się w y, chowanego I właśnie będziemy... Ja do do pierwsza do się chowam Do a, 20 liczysz A, no zapomniałem nas pokazać Dobra, nie a, ma. Dobra, to ja lecę się chować 20 minut. Nie podglądaj. Widzowie, yy, patrzcie czy on nie podgląda. Dobra, to patrzcie. Tylko, że to nie jest live na żywo. <śmulary> Napiszcie w komentarzach ile, no, ile yeah! policzyliście do 20. Jezus, sorry. Jakby ja się już schowałam, a <śmulary> ja się już szukać, Napiszcie nie? Napiszcie w komentarzach ile, ile policzyliście do 20. Nie możesz może wiesz nie szukać, ja już się schowałam A dobra, raz, dwa A ja już się schowałam, nie musisz liczyć Pięć A, ale ja muszę liczyć, żeby ten, a dobra Dobra, ja się tak schowałam no, to matko Nie Dobra Nie Bo ja miałam przygotowa... O oh, kurde, zje... Dobra, ja to ja jednak dobrze Dobra, ja patrzę na, patrzę na dobra, ciebie w kamerach, gdzie ty. O kurcze, dobra, ale byłeś blisko przed chwilą. Mnie. Gdzie ona może być? Dobra, ja cię widzę, bo na kamerach cię widzę. O, coś widzę. A ja jesteś w pokoju. Zna... Znalazłem cię chyba. Nie? Jak cię nie zauważyłem? Gdzie ona może A. być? O, coś widzę. Jak? Co? Zna... Znalazłem cię, Nie, chyba. ale nie, nie zauważyłeś mnie. Czekaj, jak cię nie zauważyłem? Spadam ale spadam. jeszcze, ale, ale ja nie jestem w tym pokoju. Jak? No nie, ja jestem w Ja jestem w innym pokoju. Aha, czekaj. A, tutaj. No dobra, nie. A nie, no. Przejście tajemne? Czym ja nie wiem? Tutaj. No dobra, tutaj nie. A nie no. Tak? W innym pokoju jestem. Jest przejście tajemne? Czym ja nie wiem? Nie. A, jestem dobra, w pokoju na widoku, jest. człowieku. Tak? Hmm. Nie wiesz, co nie. Się no mówię, że tak, to chyba tak. A, dobra, chyba już wiem A tu jest. A, a to co ja? Chyba... To się. Że to jest... Dobra, no znalazłem się. Byłam za tymi walizkami. No, brawo! A tu jest... A, a to cołasz. Chyba... Tu... Byłam za walizkami, dobra. Teraz ja przegrałam, kurczę. Dobra, Daj. szukam. Ja obiecuję, że nie pod Dwadzieścia sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Daj. dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, Daj. osiemnaście, dziewiętnaście, właśnie! Wow! Szukam. Daj. Okej. Okay. I radę ci w ogóle nazwę y, w ogóle zniknąć, bo wtedy nie będę cię no. widziała przez nazwę, nie? Więc no, wymasz no, sobie będzie, nazwę. Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. Będzie łatwiej. Czy nie mogę? Wiesz? Jak nie możesz? A, dobra. Poczekaj, jest. Już wiesz, jak się rozmazuje? No. Dobra. Teraz ja w całym w no, ogóle jeszcze, domu. Jeszcze nie, jeszcze nie. Schowało się już? Tego mnie nie znajdziesz. Bądźcie, dobra, to ja teraz będę może łazienkę sobie przesłukam tutaj. Nie ma nic, nic tu nie ma. Dobra, na razie nie ma, okej? Okay. Dobra, Tylko na balkon... Bądź, że Znale. mnie nie znajdziesz. Taka fajna kryjówka. Okej, okay, czyli ta fajna kryjówka to znaczy, że ona musi być tu w kominku. Nie, nie dobra. <laughs> Normalnie Dobra, to na razie jest na parterze, jakby co. Ej, zobaczcie na kamera, cię nie widać? <śmiech> <śmiech> da, nie? Dać Daj, się ja to skakać. <laughs> normalnie jak Seeku, normalnie są takie fajne kryjówki, nie, w, w domu. Ty może się do lodówki schowałeś, ale to jest jeden dobry pomysł, a nie jednak nie. Daję, ja potem byśmy zjadali. Cicho, no, nie komentuj, ale a schowałeś się na dworze? Nie. W domu? No okay. nie powiem ci. Dobra, ci wiem, że na dwór nie, nie ma sensu no wchodzić. No to jestem chyba... Mi się wydaje, że jestem głos od, od... Dobra, tego, kurczę, piętrago. a ty jesteś u góry? No nie powiem ci. Dobra, no takie w rzeczy możemy mówić, okej? Okay? No dobra. Nie wiem, czy to jest. No. no to jestem chyba... Mi się wydaje, że jestem głos od, od tego piętraju, co się wchodzi. Okej, okay. dół, parter czy dół? Nie Dób, dół. Góra... Parter. Nie wiem, czy to jest dół. No Jezu, ale to są drzwi wejściowe, tak? Proszę to jest parter. Drzwi wejściowe.